Cześć, witamy w kolejnym odcinku T V Piast.
Cześć Amelia. Dzisiejszy odcinek zaczniemy chyba w prawdziwie hollywoodzkim stylu.
Serio? Czy masz na myśli naszą szkolną imprezę Piastowskie Hollywood?
Dokładnie tak. Korytarze naszej szkoły opanowały gwiazdy filmowe. Można było spotkać facetów w czerni, Wonder Woman, Smurfy, Harry'ego Pottera, Kung Fu Pandę, Goryla, Myszkę Miki.
Czekaj, czekaj, ja widziałam też Sherlocka Holmesa i doktora Watsona, postaci z filmu Gwiezdne Wojny i była też Cruella de Mon i wiele, wiele innych gwiazd.
Wszystkie gwiazdy miały możliwość zaprezentowania się na ściance, gdzie pozowały do zdjęć.
Prawdziwą gwiazdą okazała się Ania z Zielonego Wzgórza.
Czyli Bartek z ósmej A.
Kornelia, listopad to miesiąc, w którym obchodzimy bardzo ważne święto. Święto odzyskania niepodległości.
Tak, dokładnie. Jak co roku w tym szczególnym dniu nosimy kotyliony dla upamiętnienia tego ważnego dla każdego Polaka święta.
Kornelia, a kto nas tu odwiedził w studio?
Przecież to nasz kumpel, który dwudziestego piątego listopada obchodził swoje święto.
A no tak, wszyscy kochamy pluszowe misie, ale maluchy kochają je szczególnie. Zobacz sama, w klasach młodszych dzieci zaprosiły pluszowe misie do siebie.
A szkolny klub wolontariusza zorganizował akcję Dzień Pluszowego Misia. Podaruj uśmiech dzieciom w szpitalach. Prawdziwym hitem miesiąca była dyskoteka Andrzejkowa, która odbyła się we wtorek dwudziestego dziewiątego listopada.
Dokładnie, to rzeczywiście prawdziwe wydarzenie, ponieważ to pierwsza od czasu pandemii koronawirusa dyskoteka w naszej szkole.
Chyba dlatego przyszło ponad dziewięćdziesiąt osób.
Nasi D J-e, Janek i Jakub, serwowali nam super hity, przy których bawiliśmy się doskonale, a Filip dbał o nasze bezpieczeństwo.
No a środa w naszej szkole to dzień wróżb.
Przy stoiskach prawdziwe wróżki na pierwszym i drugim piętrze przepowiadały przyszłość. Wszystko oczywiście z przymrużeniem oka.
Tak, ale zainteresowanych swoją przyszłością było naprawdę wielu. Do naszych szkolnych wróżek ustawiały się prawdziwe kolejki.
To wszystko, co dziś dla Was przygotowałyśmy. Przed nami miesiąc grudzień, który zawsze obfituje w wiele wspaniałych wydarzeń.
Przed nami kiermasze świąteczne oraz jarmark, na który już teraz wszystkich zapraszamy.
Tak, Kornelia, z pewnością będzie się działo. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na kolejne wydanie szkolnych wiadomości w T V Piast.
Za uwagę dziękuję.
Amelia, cześć!
Kornelia, cześć!